Cześć widzowie, lecimy z następną partią. Dzisiaj lekkie zmęczenie, ale mam przygotowaną kawę, więc lecimy z oponentem. Przeciwnik bije, biorę w centrum hetmanem. Mamy atak centralny, agresywny debiut i ja cofam hetmana na d3, to jest taki system używany przez Mamedyarova między innymi. Skoczek F6, skoczek C3 i teraz goniec B4 i D6 są ruchami, które mają sens. Goniec C4 pozwala mi goniec F4 zagrać. Nie goniec E3, żeby w przyszłości nie było jakiegoś skoczek G4, jakiegoś ataku. Na krótką roszadę robię długą roszadę i mamy asymetryczną pozycję, w której obaj zawodnicy mają szansę na atak. On atakuje po skrzydle hetmańskim, ja królewskim. Poszło D6. Trzeba podjąć decyzję, w jaki sposób w tej pozycji się teraz rozwijać. I chyba powinienem grać przez F3 i lecieć tymi pionkami na skrzydle królewskim. Zacznę właśnie od F3, żeby przygotować tutaj, żeby zablokować pole G4 przede wszystkim i żeby pionki mogły lecieć do przodu, do ataku. Goniec poszedł na E6. Myślę, że warto byłoby wrzucić króla na B1, żeby bronić pozycji, żeby król był bezpieczniejszy. Skoczek B4 też wchodzi w grę, może A3, ale A3 nadziewa się trochę tutaj na ataki ze strony rywala, trzeba by to przemyśleć. Chyba zacznę od zagrania król na B1, żeby zabezpieczyć właśnie pozycję króla. Hetmana mogę wycofać na D2 po jakimkolwiek ataku skoczkiem, żeby tutaj zbudować taką baterię hetman-goniec. I będziemy atakować na skrzydle królewskim. Goniec G5 w odpowiednim momencie, może już teraz, jak zostało zagrane D6, właściwie może wcześniej już powinienem zagrać to posunięcie, ale zobaczmy, jaki jest plan przeciwnika. Cofam od razu hetmana na D2, ustawiamy się na baterię z gońcem. Tutaj pole A2 jest bronione, przeciwnik atakuje dwa razy, ja bronię skoczkiem, bronię królem. No król oczywiście nie jest żadnym obrońcą. Dobra, i A6, A6, więc przeciwnik przygotowuje się do przepchnięcia w B5 i nie wygląda na to, żeby to jakoś szybko miało przynieść rezultat, więc tutaj jestem całkiem, całkiem dobrej myśli, jeśli o to chodzi. Co mógłbym zrobić? Mógłbym przerzucić po pierwsze moje pozostałe figury do ataku, więc wrzucę skoczka na E2. Zacznę od tego skoczka, jeszcze nie wiem, gdzie tego gońca będę chciał ustawić. Wchodzi rywal tędy. Mógłbym zagrać skoczek D4, pozbyć się czarnopolowego gońca, tylko skoczek się wtedy wycofuje. Te pionki nie powinny stanowić bardzo dużego zagrożenia. Mogę już atakować tym pionkiem. Wieża, akurat wieży na A3 nie mogę wrzucić, więc teraz trzeba podjąć decyzję. Te pionki nie są zbyt agresywne, ale nie chcę grać A3, bo stworzę punkt do ataku.
No chyba ten skoczek na d4 ma dużo sensu, tak czuję, że ten skoczek na d4 może dużo dobrego tutaj zdziałać. Jak się pozbędę tego białopolowego gońca, to w ogóle będzie idealnie. Tylko że właśnie jest taki wariant. Skoczek C6, ja wycofuję skoczka, skoczek wchodzi sobie... A, nie może wejść do centrum, bo traci pionka, tutaj zresztą jest związanie. To wejdę tym skoczkiem do centrum. Skoczek nic nie robi na E2, a tak to troszeczkę go zaktywizuję. Chociaż z drugiej strony może lepiej było grać... Tak, zdecydowanie lepiej było grać przez goniec G5 i tego skoczka próbować przerzucić na związanie, żeby wykorzystywać to związanie gońcem skoczka z hetmanem, przerzucać tego skoczka na przykład na H5. A tak jak zagrałem, to nie do końca mi się podoba, nie do końca mi to leży, jeśli chodzi o duch tego debiutu. Trochę tutaj myślę, że mogłem zagrać niedokładnie, ale już nie czas na to. Teraz przerzucę gońca do ataku na skoczka. Troszkę za późno, no bo już nie ma tego związania, ale zobaczymy, co przeciwnik zrobi. Bo skoczek E8 to bardzo smutne posunięcie. Jestem pewien, że przeciwnik nie chciałby tak grać, ale jeśli nie chce, żebym mu zdublował pionki, roztrzaskał strukturę na skrzydle królewskim, to będzie musiał się na to zdecydować. No i przeciwnik gra właśnie w ten sposób. Możemy tę pozycję uprościć. Chociaż no nie chciałem grać w ten sposób. Zagram H4 z ideą wycofania gońca na E3. Ale już nie do końca mi się ta pozycja podoba, bo straciłem właśnie okazję na zdublowanie pionków, na wykorzystanie związania, na lepsze przerzucenie skoczka. Będę miał nauczkę na przyszłość, troszkę lepiej teraz dzięki tej partii już troszkę lepiej zaczynam rozumieć te struktury. A jest to bardzo w ogóle fajny debiut, który bym chciał stosować też w przyszłości. Mam nadzieję, że na następnym turnieju klasycznym będę miał okazję zagrać ten atak centralny. Bo oczywiście jest to debiut, który jeśli ktoś jest dobrze przygotowany, to nie pozwala grać na przewagę, ale umówmy się, kto jest przygotowany na E4, D4 i hetman bije w centrum. Goniec poszedł na B6, czyli przygotowanie do przepchnięcia, do zagrania w C5. W porządku. I co teraz? Mogę zbić, ale on chyba to zbije pionkiem i otworzy sobie wieżę, więc pomogę mu tylko w rozwoju. Mam lepszy pomysł. Zagram teraz już to A3. To A3, które mi się nie do końca podoba z uwagi na skoczek C6, tylko że spróbuję z tempem wykorzystać tę pozycję. Skoczek zagra na C6, mój skoczek zbije, hetman bije i skoczek wchodzi na D5 z groźbą wejścia na przykład gońcem na E7 i zdobyciem wieży. Więc tutaj przeciwnik będzie musiał się dobrze zastanowić, w jaki sposób odpowie na moje groźby.
Obaj będziemy mieli parę gońców w dalszym ciągu. Chyba że przeciwnik zdecyduje się na przykład na zbicie, ale to zbicie nie wygląda moim zdaniem dobrze. Bo mogę zbić hetmanem na przykład. Jak przeciwnik się wymieni, to skoczek może pójść jedynie na F6, żeby ocalić tę wieżę. A ja wtedy zbiję, rozbiję pozycję pionków na skrzydle królewskim, lecę pionkiem do przodu i to ja będę wywierał nacisk tutaj na pozycję rywala. O, i przeciwnik zbił nie tę figurę, którą się spodziewałem, więc nie chcę przeciwnik tutaj utrzymywać pary gońców. Mam teraz dwa bicia. Albo mogę zbić gońca, co wydaje się logiczne, tylko że będę musiał znaleźć dobre odejście dla hetmana. Może na C3. Nie, na C3 przecież mój skoczek stoi, o czym ja mówię. Więc bicie, skoczek C6, jeszcze raz, bicie, skoczek C6, hetman E3. Na wszelkie próby typu H6 mogę spróbować zbić i korzystać z tego, że król przeciwnika jest kompletnie odsłonięty, więc tutaj próbować jakiś atak stworzyć. Mogę zbić skoczka, ale zbicie skoczka wygląda ryzykownie. Zostawiam przeciwnika z parą gońców, goniec się wycofuje z powrotem. Skoczek, no właściwie to nadal nie jest takie proste, tylko przeciwnik będzie otwierał pozycję i jak już się otworzy kolumna A, to może być problem, więc decyduję się jednak na zbicie gońca. Nie chcę, żeby się otwierała kolumna A. Znaczy i tak pewnie się otworzy kolumna B. Okej, tędy. To jest zaskakujące dla mnie. To jest bardzo zaskakujące, ale ja ustawię hetmana sobie tutaj. Skoczek musi się właściwie cofnąć, chyba że przeciwnik zagra jakieś szalone A5. I jakie teraz mam opcje? Mogę wejść do centrum skoczkiem. Bicie, bicie, zdobywam materiał. Idziemy na to. Idziemy na to, próbujemy. Grożę widełkami. To po pierwsze. Po zbiciu biorę pionkiem. Jak skoczek tędy, to pionek. Jak skoczek atakuje, To na przykład tędy? Trudno powiedzieć. A nie, bo wtedy widełki wchodzą. To lepiej hetman G3. Zobaczymy, zobaczymy. Może F4 nie jest najlepszym ruchem po prostu. Zaraz się wszystko wyjaśni. Bicie, bicie tutaj. Może goniec D3 z atakiem. Skoczek bije. Hetman bije. Dobra, hetman B7. Rywal próbuje atakować. Zaraz pójdą te szalone pionki. Może się zrobić nawet nieprzyjemnie. To my musimy ruszać do ataku. Lecimy z tymi pionkami. Jak spróbuję wymienić gońca, to się zgodzimy na to. I tymi pionkami lecimy. Cały materiał, wszystkie nasze figury muszą uderzać. To jest w porządku. Jak on zbije, biorę tędy. Ja mu zagrożę teraz tak. On zbije tędy, ja biję. Goniec w ogóle wychodzi z potrzasku, ale nie wiem, czy będę chciał tego gońca ratować, czy będę chciał próbować to wygrywać od razu. Nie wiadomo, co będzie najlepsze, więc jeszcze się przekonamy. Bicie. Skoczek. Wszystko się na razie broni w pozycji. Dobra, ocalę tego gońca. Ocalę tego gońca. I jak zbiję, to albo wyrobię sobie wolnego pionka D, który będzie próbował wygrywać tę pozycję. No w ogóle to zdobędę pionka, więc tak przeciwnik chyba nie może zagrać. Dobra, on próbuje mnie tutaj zniszczyć. Ja spróbuję zniszczyć jego. Jak zbiję pionkiem F, to idę pionkiem G. I atakujemy pozycję wrogiego króla. Zaraz wszystko się okaże. Tędy i lecimy H6. Wszystko otwieramy. Figury wrzucamy do ataku. B4 jest ok. Jak przeciwnik zbije, to biorę hetmanem. Nie powinien być dość szybki, żeby natychmiastowo ze mną wygrać.
Oczywiście mogę się mylić, ale zobaczymy. Ok, H6. Przeciwnik bije, biorę hetmanem, pozycja jest broniona chwilowo. B3, C4. Zamykamy tę pozycję. Albo C3. Żeby trudniej było, żeby jeszcze goniec miał troszkę bardziej aktywne, a troszkę był bardziej aktywny w tej pozycji. Czy da się to wygrać? Nie wiem. Wszystko się okaże za chwilę. Ale coś czuję, że w tej partii nie ma szans na remis. Pokojowo się to nie zakończy na bank. Więc co ten rywal zrobi? Zastanawia się. Jak pójdzie pionkiem do przodu, no to jest bicie, bicie i chyba goniec. Tylko tak od razu gońcem zagrać nie mogę, bo bicie i tutaj nie mogę zbić hetmanem, bo goniec stoi na D3. Tędy hetman bije. Pozycja chwilowo broniona. Biorę tędy. Atak. Nie ma mata, bo pionek jeszcze nie stoi na A3. Grożę matem w tym momencie. Bardzo szybkim matem. A3, B3. Czy to ma sens? Dobrze, teraz spokój tylko. Teraz tylko spokój. Idę pionkiem na G5 i teraz grożę zagrać F6 i hetmanem przejść do ataku na siódemkę lub na E6. Na E6 na razie nie, bo skoczek stoi, to jest akurat problem. A3 wygląda całkiem groźnie, ale mam B3 i po A2 mam król A1. Dobra.
Dobrze, mam tutaj chyba jeszcze troszkę czasu. Mogę zagrać tędy i wywabić króla na otwartą pozycję. Nie potrzebuję chyba nawet tych pionków do wygrywania, więc poświęcę te pionki. Poświęcę te pionki, żeby tylko wyciągnąć stąd króla. Dam szacha, zagram gońca i wieżami przejdę do ataku. A pozycja mojego króla powinna wytrzymać jeszcze kilka posunięć. Mój atak powinien spaść na rywala szybciej niż jest on w stanie zareagować. Nie chcę wymieniać wież. Tutaj mnie zaskoczył. Tutaj mnie zaskoczył naprawdę. Tylko spokojnie. Zagram sobie tędy. Po pierwsze bronię wieży. Nie wiem, czy chcę tę wieżę odbić, jak przeciwnik zbije. Ale jak przeciwnik zbije, wchodzi wieża hetman f7 na przykład, król musi iść na d8 i pionek już idzie na g7. Więc dorobię hetmana niezależnie od tego, co przeciwnik zrobi. To jest dorobienie z szachem, więc przeciwnik musi coś poświęcić. Dobra, rywal zagrał tędy. I teraz myślę o zagraniu g7. Bicie, dorabiam hetmana. Więc idę na g7. Jak zbije mi hetmana, to dorabiam hetmana drugiego tędy i będę miał wieżę przewagi, a pozycja króla jest odsłonięta, a jak zbije mi tę wieżę, to biję i dorabiam drugiego hetmana od razu. W ten sposób to biję, dorabiam hetmana, grożę znowu wejściem wieży. Tylko się nie pospieszyć zanadto. I proponuję wymianę wież. Pionek A3. Wymieniamy wieżę. Dam szacha. Pionek B3.
Biorę pionka. Nie widzę powodu, żeby tego nie robić. Zagram królem na B2. Nie ma szacha żadnego. Nie muszę się martwić. I wydaje się, że wygrałem tę partię. Dobra, nadal nie ma szacha ze strony rywala. A ja przeniosę już gońca do gry. Aktywizujemy ostatnią figurę, która nie bierze udziału w rozgrywce. Chociaż mogłem zagrać na H3 gońcem. Zagram tędy. Grożę szybkim matem. Hetman, król. Pionek poszedł do przodu, ale teraz daję szacha hetmanem. Wieża daje szacha. Hetman daje szacha i wieża daje mata, więc mamy tę partię, widzowie. Bardzo jestem zadowolony z tej gry. Zróbmy analizę. No dobrze, widzowie, partia niezbyt dokładna, ale ważne, że wygrana. Zobaczmy, jak to poszło wszystko. A w ogóle to jakiś czas temu pytaliście mnie, jaki wynik silnik pokazuje w tej partii. Uznał, że ja zagrałem na poziomie 2300, przeciwnik zagrał na poziomie 2200. Widzicie te liczby? Widzicie. Dobra, no to przechodzimy w takim razie do przeglądu. E4 i tutaj zagrałem D4, atak centralny i tutaj hetman D3 to jest podejście Mamedyarova. To jest podejście Mamedyarova, silny arcymistrz, jeden z nielicznych, którzy zyskali ponad 2800 elo. Skoczek F6, skoczek C3, goniec C5, jest to teoretyczny ruch, ale ja mam goniec F4 i na roszadę ja robię długą roszadę, więc mamy roszady z dwóch stron, F3, bronimy pola G4, bronimy pionka w centrum, przeciwnik gra gońcem, króla zabezpieczyłem, chociaż tak, hetman D2 jest tu prawidłowym ruchem, z atakiem na skrzydle hetmańskim, królem nie trzeba było się ruszać, niepotrzebnie to zagrałem. Skoczek wszedł na B4, hetman D2 i teraz już właśnie mam tę baterię wycelowaną w pozycję przeciwnego króla. Skoczka rozwinąłem, wszedłem do centrum i zamiast G4 zagrałem goniec G5, bo chciałem tego skoczka zaatakować, ale za późno to zrobiłem. No i teraz już lecę z atakiem. Wygoniłem tego skoczka niepotrzebnie, wymieniłem się. Hetman D3, znowu ustawiamy się tędy na to związanie, znaczy na tę baterię. I F4. F4 i ta pozycja jest równa, zagrałem F5, tutaj wymiana. Co ciekawe, przeciwnik najlepsze ruchy tutaj grał.
I to jest całkiem ciekawe. Silnik twierdzi, że trzeba było grać H5 i poświęcać pionka. Bardzo zaskakujący pomysł. Ale dobrze, lecimy dalej. Zagrałem G4 oczywiście, żeby bronić pionka i teraz poszedłem dopiero na H5. Przeciwnik atakuje, ja atakuję, atakujemy się tutaj wzajemnie. I ten skoczek był gwoździem do trumny w pozycji przeciwnika, bo pozwolił mi tutaj atakować bardzo mocno. No dobrze, i tutaj wymieniłem pionki, żeby tylko wyrzucić, żeby odebrać przeciwnikowi wolność jego królowi po prostu. I zagrałem hetman F3, co nie podoba się silnikowi. Według silnika trzeba było grać hetman F5, ale myślę, że nie ma dużej różnicy między tymi ruchami. Bo i tak chcę zagrać G7. Okej. A, wieża B8 i według silnika to będzie remis. Bo muszę zabezpieczyć tego pionka. Wow, trzeba dorobić skoczka według silnika. A przeciwnik musi zagrać król E8 i muszę powtarzać posunięcia. Musimy powtarzać posunięcia. Okazuje się, że przeciwnik nic innego nie może za bardzo zrobić. Może jedynie tą wieżą zbić, bo jak zbije tą wieżą, to będzie miał problem, dostanie mata. Szalona pozycja. I tutaj przeciwnik oczywiście tego nie znalazł, zbił mi hetmana, na co ja dorobiłem swojego hetmana. I tutaj to już była właściwie formalność, trzeba było tylko nic nie podstawić i wszystkie ruchy były już do końca proste. Więc dziękuję wam, widzowie. No jestem bardzo zadowolony z tego, że udało mi się tę partię wygrać. Była ciężka walka. Jak widzicie, 5 sekund po stronie rywala, 30 sekund po mojej stronie. Mam nadzieję, że widzicie ten czas. Nie, nie widzicie. Będę musiał przerobić tę scenę, bo Chess.com zmienił interfejs i nie zauważyłem to zbyt późno i nie zdążyłem lepiej dostosować sceny. Będę nad tym pracował, ale no mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Partia pełna wrażeń. Zachęcam do subskrybowania i komentowania. No i oczywiście jutro spotykamy się z następną partią, więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.